Dzień dobry. Nazywam się Przemysław Bukowski, jestem nauczycielem akademickim na Uniwersytecie Przyrodniczym we Wrocławiu. Znajdujemy się w tej chwili w Laboratorium Odnawialnych Źródeł Energii, gdzie znajduje się wiele różnych ciekawych urządzeń, które zapewne część z nich widzicie za moimi plecami. Potem z towarzyszącą mi Olą przejdziemy jeszcze i obejrzymy sobie te eksponaty. Mój strój wynika, jak zapewne się domyślacie, z problemów epidemiologiczno-sanitarnych. Tym niemniej organizujemy, nie poddajemy się dni otwarte. Dlaczego je organizujemy? Dlatego, że bardzo chcemy, żeby młodzi ludzie, którzy obejrzą może ten filmik, rozważyli przyjście do nas na studia na Uniwersytet Przyrodniczy, na Wydział Przyrodniczo-Technologiczny, na kierunek odnawialne źródła energii i gospodarka odpadami. Chciałbym wlać trochę optymizmu w tych wszystkich, którzy są załamani koronawirusem i problemami z gospodarką, że zawsze należy upatrywać jakichś pozytywów. Być może to będzie sygnał i impuls do tego, żebyśmy trochę przestawili swoje myślenie i trochę przestawili naszą energetykę. Energetyka rozproszona, która może powstawać na miejsce tych konwencjonalnych źródeł, bardzo dobrze odpłaciłaby się naszej gospodarce w najbliższych latach. I przykładem takiego bardzo pozytywnego wykorzystania odnawialnych źródeł energii jest właśnie produkcja wodoru. Dlatego dzisiaj wyprodukujemy sobie wodór. Wyprodukujemy sobie ten wodór, jak myślicie, z czego? Waszym reprezentantem jest Ola. Olu, jak myślisz, z czego będziemy produkować wodór?
Z wody?
Jesteś genialna. Oczywiście, że z wody. Wodór, sama nazwa z łacińskiego wskazuje jako taki, który tworzy właśnie wodę. I pewnie wszyscy wiecie, że woda ma wzór chemiczny H2O, czyli na jedną cząsteczkę wody przypadają dwie cząsteczki wodoru i jedna cząsteczka tlenu. Jak myślicie, jaka to jest woda? Mineralna? Jak myślisz, Olu?
Pewnie nie.
Tak, to jest woda destylowana. Można pić wodę destylowaną, tak na marginesie?
Raczej nie.
Dlaczego?
Ponieważ wypłukuje z organizmu minerały.
Tak. Przestaje nam mózg przewodzić prąd i umieramy, w największym skrócie. Taka ilość nas oczywiście by nie zabiła, przeczyszcza łagodnie, nie budzi ze snu. To jest podstawowy efekt picia wody zdemineralizowanej. Ale wróćmy do naszej produkcji wodoru. Wodór wyprodukuję z wody destylowanej przy pomocy membrany. To nie jest elektroliza, ponieważ to nie jest zasolona woda, tylko woda demineralizowana, czyli potocznie mówiąc destylowana. W związku z czym na pewno to nie jest elektroliza, bo użyłbym wtedy wody zasolonej. Użyję sprytnej membrany oraz katalizatora, które pozwolą mi z równie efektywnym W równie efektywnym procesie rozłożyć wodę na wodór i tlen. Tutaj te bąbelki to jest tlen, te bąbelki to jest wodór. Mamy taki sprytny zbiornik, który składa się z tulei wypełnionej wodą, druga tuleja z wężykiem, wkręcam jedną w drugą i powstaje super nowoczesny i sprytny zbiornik na wodór. Dlaczego sprytny? Dlatego, że woda, którą wypchnę do góry, jednocześnie jest pompą, która będzie pompować wodę, no właśnie, tutaj. Zaraz powiemy sobie, co to jest. A poza tym sprytne, dlatego że okazuje się, że wodór bez problemu przenika przez gumę, a nie przedostaje się na przykład przez wodę. To znaczy przedostaje się w formie bąbelków, ale nie rozpuszcza się w wodzie. Jak myślisz, Olu, czy... No bo woda składa się z wodoru i z tlenu, prawda?
Tak.
Jak myślisz, Olu, czy tlen rozpuszcza się w wodzie? Czy tlen rozpuszcza się w wodzie? Jak sądzisz?
Nie wiem.
Jak wpompujemy tlen do wody, a jak ryby oddychają?
No tlenem.
Tak. Czyli co?
Czyli dalej nie wiem.
Tak, doskonała odpowiedź. Tlen rozpuszcza się w wodzie, a wodór się nie rozpuszcza. Moim zdaniem to jest fascynujące, że woda składa się z wodoru i z tlenu. Jedno się doskonale rozpuszcza w wodzie, a drugie właściwie prawie wcale się nie rozpuszcza w wodzie. No dobrze, wodór wyprodukowaliśmy. I teraz jak widzicie, może widzicie, ja ten wodór produkuję z energii elektrycznej. Normalnie na odnawialnych źródłach energii mówimy, że ten wodór należy produkować z OZE. Czyli stawiamy na przykład wiatrak. Jeśli wieje wiatr, no to wtedy produkujemy wodór. Jak nie wieje, to nie produkujemy, ale mamy go zmagazynowany na przykład w zbiorniku pod ziemią. Dobrze, zobaczcie, co się dzieje. Odłączam prąd elektryczny, w związku z czym nasz układ można by ograniczyć do wytwornicy wodoru, do supernowoczesnego i pomysłowego zbiornika na wodór oraz do... I zagadka, co to może być ta kosteczka? Jak myślisz, Olu? Pewnie nigdy nie słyszałeś nawet takiej nazwy, tak samo jak nasi studenci.
Pewnie nie słyszałam.
Moi studenci przychodząc tutaj myślą, że odnawialne źródła energii to jest fotowoltaika i turbiny wiatrowe. I tu ich wiedza się kończy. Dlatego, moi drodzy, jest dużo więcej, dużo fajniejszych urządzeń niż fotowoltaika i turbiny wiatrowe. Jednym z tych urządzeń jest ogniwo paliwowe. Ta mała, niepozorna kosteczka pozwoli nam wyprodukować energię elektryczną z najwyższą możliwą sprawnością, dlatego że jest tylko jedna konwersja energii. Zamieniamy bezpośrednio energię chemiczną wodoru w prąd elektryczny. I ta mała kosteczka w sposób bezgłośny, bez żadnych części ruchomych produkuje energię elektryczną z dużo większą sprawnością niż to, co robimy na przykład w elektrowni. Sprawność bloku energetycznego realizującego obieg Clausiusa-Rankina, nie wiem, czy w liceum się dalej o tym uczy, ale obieg termodynamiczny w każdym razie, ma sprawność około 33%, dopiero bloki na parametry nadkrytyczne mają sprawność do 40%, a to małe urządzonko ma sprawność około 65%.
W przemysłowej wersji mają nawet i 70% sprawności, czyli z 1 kWh energii chemicznej możemy wytworzyć 0,7 kWh energii elektrycznej. Nie ma drugiego takiego urządzenia. Jakbym chciał produkować prąd przy użyciu agregatu prądotwórczego, musiałbym wlać paliwo, najczęściej benzynę, musiałbym tolerować smród spalin, hałas, elementy ruchome, wszystko by się grzało, wymagałoby chłodzenia. To urządzonko nagrzeje się maksymalnie do 40 stopni i nie wymaga chłodzenia. No dobrze, zobaczcie, mamy wodór. Wodór podłączony jest kabelkiem do ogniwa paliwowego. I teraz, jeżeli mówiłem prawdę i to ogniwo faktycznie produkuje prąd elektryczny, to jeśli podłączę do niego wiatraczek, na przykład, mógłbym lampkę, cokolwiek, wiatraczek zacznie się kręcić. Więc mamy wytwornicę wodoru, którą w tej chwili mógłbym też już zabrać, nie potrzebujemy jej. Mamy zbiornik z wodorem, mamy ogniwo paliwowe, po angielsku fuel cell, jakby ktoś chciał sobie poszukać informacji, bo większość z tych informacji jest niestety po angielsku. Więc mamy to ogniwo paliwowe i proszę bardzo, wiatraczek tak się kręci, że Oli aż włosy tutaj rozwiało. Stoi po drugiej stronie kamery, więc musicie mi uwierzyć na słowo.
Potwierdzam.
O, no i w tym momencie, moi drodzy, macie prezentację, jak działa ogniwo paliwowe. Nie ma niestety żadnych iskrzących się elementów, ruchomych części, dźwięków. To urządzenie nie ma żadnych elementów ruchomych, w związku z czym jego główną zaletą jest bezawaryjność. Tu nie ma fizycznie co się zepsuć. W związku z czym auto na wodór fizycznie się nie psuje. Silnik elektryczny swoją drogą też jest dużo pewniejszy niż silnik spalinowy. Nie ma turbin, pompowtryskiwaczy, zaworów zwrotnych i jeszcze innych bardziej skomplikowanych elementów silnika. Tutaj po prostu są małe ogniwka paliwowe. Tak naprawdę widzimy tutaj stos 10 ogniw paliwowych i one są połączone szeregowo w celu zwiększenia mocy. Cała moc ogniwa paliwowego to jest około 10 watów. W przypadku wersji przemysłowej, takiej jak stosujemy do samochodu na przykład, na wodór, no to to ogniwo można by sobie przeskalować, ono będzie wtedy gdzieś takie, będzie ważyło około 10 kg, więc to są bardzo lekkie rzeczy, dlatego że to jest zrobione z tworzyw sztucznych, ma śladowe ilości platyny, rodu i prawdopodobnie wanadu jako substancje katalityczne. No i właściwie cel tego pokazu został osiągnięty. Moi drodzy, ogniwo paliwowe jest to jedno z urządzeń, które jest naprawdę fantastycznym wymysłem człowieka. Zostało to zaadoptowane z lotów kosmicznych i wykorzystuje pierwiastek, który jest nam bardzo bliski. Woda. Dlaczego woda jest nam bardzo bliska, Olu?
No bo składamy się w dużej części z wody.
Doskonała odpowiedź. A kto ma więcej wody w organizmie, mężczyźni czy kobiety?
Chyba mężczyźni. Nie?
No brawo. Wszyscy moi studenci odpowiadają, że kobiety, a ty, widzę, jesteś niesamowita. Same dobre odpowiedzi. Tak, mężczyźni, drodzy panowie, jesteśmy bardziej rozwodnieni. Pocieszę was, że kobiety mają za to trochę więcej tłuszczu. Statystycznie. No ale wracając do naszych odnawialnych źródeł energii, to chciałem wam powiedzieć, że w Niemczech w tempie logarytmicznym, czyli bardzo szybkim, następuje przyrost aut napędzanych wodorem. Dlatego, że ogniwo paliwowe i 4 silniczki elektryczne to jest dużo fajniejsze rozwiązanie niż jakikolwiek silnik spalinowy i też dużo tańsze. Produkując wodór z wiatru, jesteśmy w stanie sprzedawać go z dużym zyskiem jeszcze za około 10 euro za kilogram. Spytaj, Olu, ile przejedziemy na takim kilogramie.
No ile moglibyśmy na takim kilogramie przejechać?
Doskonałe pytanie. Przejedziemy około 200 kilometrów. Czyli łatwo policzyć, co zrobiłem mały błąd w wywiadzie radiowym. Łatwo policzyć, że przejechanie 100 km na wodorze jest o połowę tańsze niż przejechanie na benzynie, a taka standardowa stacja potrafi wyprodukować, zasilana 2-megawatową turbiną wiatrową, czy tam dwoma 1-megawatowymi turbinami wiatrowymi, taka stacja potrafi wyprodukować około 400 kg wodoru dziennie, co daje nam 4000 euro dziennego zysku. To sprawia, że stacja tankowania aut wodorem zwraca się nawet w 6 lat. I dziwię się, że tego nie robimy. Nie musielibyśmy importować paliw, bylibyśmy samowystarczalni energetycznie. Może dzięki kryzysowi to właśnie się wydarzy. Dziękuję za uwagę. Pokażemy jeszcze Wam kilka eksperymentów związanych z energetyką wodną. I co widzimy? Trochę mi się rozszczelnił układ. Proszę bardzo. Tak. Niestety wiatraczek chwilowo przestał się kręcić, więc doprodukuję trochę wodoru. Jaka jest tego przyczyna? W trakcie mojego opowiadania o ogniwach paliwowych i tego typu rzeczach musiało dostać się troszeczkę powietrza do urządzenia. Ogniwa paliwowe w rzeczywistości nie są tak kapryśne jak przy tym naszym eksperymencie, dlatego że mają specjalne uszczelniacze, które pilnują, żeby do środka nie dostawało się powietrze. Ja tego nie upilnowałem niestety, ale przepłuczę teraz nasze ogniwko wodorem. Proszę bardzo, czyli jak stąd znika wodór, to znaczy, że przepuszczany jest przez ogniwo paliwowe. Wyprodukuję resztę wodoru, tak żeby znowu mieć nasz zbiorniczek pełny. I ogniwo paliwowe na pewno zaraz ruszy. Może mu pomogę. Aha, nie w tą stronę. Dobrze, dajmy mu jeszcze sekundeczkę.
Chciałem powiedzieć, że te ogniwa, które są stosowane w motoryzacji, dlatego że to jest typowe ogniwo stosowane w motoryzacji. Ogniwa stosowane w motoryzacji nazywają się PEM, czyli Proton Exchange Membrane. Po polsku powiedzielibyśmy membrana protonowymienna. I jak to dokładnie działa, to odsyłam Was do wywiadu radiowego, gdzie to tłumaczę. Tu skupimy się wyłącznie na części praktycznej. No.